O? Słychać mnie? No mam nadzieję, że tak. I dzień dobry. W tym odcinku będę sobie grał z kolegą, no jak widać w Rivalsy, i będę opowiadał o sobie. Przestań. No, co by tu jeszcze? No to... Ej, wyjdź stąd. No przestań. A nie to. No przestań. Bo powiem twoje imię. No. No to po pierwsze przepraszam, że nie miałem jeszcze mutacji, ale to nie ode mnie zależy. No i też nie wiem, jak to powiedzieć. Nie wiem, czy powiedzieć to jako moim ulubionym youtuberem jest, czy moją inspiracją jest. Ale jest to Mangetsu. I ogólnie chciałbym się z nim kiedyś spotkać. O co ci chodzi? No, fajnie by było, a Mangi pewnie nawet nie wie, że ma takich małych widzów jak ja. Znaczy, czy ja jestem mały? O kurde, spadłem. <laughs> No, ale chciałbym go spotkać po prostu. Nie. O. No, co tam jeszcze? A, może być mnie słabo słychać, ale no, bo po pierwsze mam dość słaby mikrofon, a po drugie czasami mówię dziwnym głosem. A, i zapomniałem jeszcze powiedzieć, moją myszkę słychać, bo tak spamię. O i właśnie jeszcze... A nie, on nie zrozumie. Ała. No, moją ulubioną lekcją w szkole jest angielski i przez to często mogę pisać na czacie po angielsku do ludzi, bo no, większość ludzi bardziej rozumie angielski niż polski. U, RPG. To jest.
No, co tam jeszcze? A, żebyście jakby wybrali grę, w którą bym grał tak na początku. No i proponuję Subnautikę pierwszą część, Grounded też pierwszą część, albo Robloxa. A na Robloxie na pewno nie 99 nocy w lesie. Zrozumiano? Ojć, ojć. Oj. Aha, skończyły mi się. Mam tego. Tą spamerkę za 5 kluczy. A ja jestem, no chyba na hita. No tak na prawie hita. No nie no, co to za bronie? No, nie wiem. Oj. Co ja jeszcze chciałem powiedzieć? Nie pamiętam, no. A, często się będę znaczy, często się mogę... Nie patrz. Często się mogę przejęzyczać, albo, no na początku, nie no, przez to, że na tym kanale raczej będę prowadził gry, to ogólnie nie będę prowadził scenariuszy. No, coś tam edytuję. Znaczy co? No, nieważne. No i ten kolega, z którym gram, to może zrobi ze mną coś takiego, że dodam napisy, co... Ej, mam obie energetyczne bronie, patrz! No, dodam z nim napisy, co chciał wtedy powiedzieć. Gdzie on jest? Tam jest, tam jest. O, dead. A nie, jednak nie, to drugi był. A! No to kolega zauważył sobie na nagraniu, że miałem obie energetyczne bronie. Ej, medkit! Oj. O! <laughs> Staminy. Nie! To co jest? No ile oni mają HP? Tu jest jak coś. Healowanko.
Gdzie ty? O. No, to chyba wszystko. A, jeszcze chciałam powiedzieć, że często, bo ja mam coś takiego, że nie, no jak ktoś do mnie nie mówi, to ja też nie mówię. Pewnie się do tego przyzwyczaję, ale no. No dobra, mam nadzieję, że to wszystko. Jak nie, to dodam jakiś następny film, czy coś takiego. No i pa pa! Dobra, teraz trzeba ten film zedytować. Tutaj chciałem zrobić taką dogrywkę, żebyście zostawili suba, lajka i przede wszystkim komentarze. No to pa pa!